Z aklamacji z dwudziestego drugiego kwietnia, z też Ewangelii według świętego Jana. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Tu też oczywiście to, co wczoraj mówiłem, jest pokazane to, że Jezus umarł za nas na krzyżu, ale Pan Bóg, tutaj jest stwierdzenie takie, że Pan Bóg tak umiłował świat, że właśnie dał nam swojego Syna jednorodzonego, który właśnie na tym krzyżu zawisł i mm, nas wybawił od, ode złego. I dlatego powinniśmy Panu Bogu za to dziękować, chwalić Go, tak jak wczoraj właśnie mówiłem, i żebyśmy wierzyli w Niego, i żebyśmy dostąpili chwały nieba. I dziękuję za to, że odsłuchaliście. Może to dla Was takie trochę dziwne, ale mam natchnienie takie, żeby właśnie to dla Was specjalnie nagrywać i dziękuję za odsłuchanie. Króluj nam Chryste. Amen.